Czas na podsumowanie dnia, czyli Kurier Warszawy i Mazowsza. Mateusz Hładki, witam Państwa i zapraszam. Od razu przepraszam za problemy techniczne.
Ale nie, bo ja muszę mieć do mikrofonu, błagam was, bo pan burmistrz potem mi... Dobra, to... Proszę państwa, jeśli chodzi o reklamacje dotyczące pogody, to jest człowiek, któremu można to wszystko reklamować. Leszek Dorosz, burmistrz Międzyzdrojów. Witamy bardzo gorąco.
Marsz w obronie chrześcijańskich korzeni Europy. Południe z placu Piłsudskiego przejdą ulicą Królewską, Marszałkowską na plac Bankowy, akurat w miejscu zbiórki Europride, i Europride przejdzie trasą o godzinie 13 z placu Bankowego Marszałkowską, alejami Nowym Światem, Aleją Ujazdowską.
Teraz zagadka ludzkości, która została rozwiązana. Grupa brytyjskich naukowców znalazła odpowiedź na pytanie, co było pierwsze, jajko czy kura. Badacze nie mają wątpliwości, że pierwsza była kura i przedstawiają na to solidne dowody.
Przez ostatnich 10 lat liczba zarejestrowanych telefonów komórkowych na całym świecie wzrosła siedmiokrotnie. Właśnie przekroczyła 5 miliardów i stale rośnie, codziennie aż o 2 miliony.
Marek Jurek, pan były marszałek, były poseł, dzisiaj zabrał głos też w sprawie tej parady.
Wybiera się?
Wie pan co? Powiedział coś takiego, że jeśli ktoś będzie tam, to albo dosłownie, albo w przenośni niech się odwróci od tej parady. Wiadomo, od tej Europride. Ale to, wie pan, to by było...
Ja bym nie radził.
<laughs> To posłuchajmy w takim razie pana Marka Jurka.
Premiera Charlie'ego Chaplina po latach. Odnaleziono jeden z jego pierwszych filmów. Chaplin był wtedy młody, bardzo ambitny i nie dysponował jeszcze takim budżetem jak przy kolejnych przedsięwzięciach. Jednak humor jak zawsze mu dopisywał. Film pokazano na festiwalu. Mamy nadzieję, że niedługo trafi również do naszej telewizji.
Największym zainteresowaniem cieszą się zawody na najlepiej przefarbowanego psa. Fryzjerzy dwoją się i troją, aby właściwie przyciąć i przefarbować sierść.
I od razu pierwsi goście tutaj w studiu w Warszawie Małgorzata Kidawa-Błońska, była rzeczniczka sztabu wyborczego Bronisława Komorowskiego. Witam panią.
Witam serdecznie.
I Jacek Kurski, o właśnie usiadł, to się nazywa wyczucie czasu. Jacek Kurski, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, ale jeszcze ostatnie Przymiarki trwają. Rozumiem, że pan właśnie wszedł i właśnie zakładany jest teraz mikrofon. No to jest o tyle trudne, że pierwsze pytanie chciałem właśnie zadać panu Jackowi. Nie wiem, czy pan nas słyszy.
Halo?
Panie Jacku.
Przepraszam bardzo. Halo?
To mam nadzieję, że za chwilę będziemy się ze sobą słyszeć.
Jestem już.
Pani poseł. Jest, tak? Jest pan poseł.
Jestem.
Upalnie, gorąco, żar będzie się lał z nieba, więc takie miejsca jak to, czyli jeziora, woda, dobre humory będą dzisiaj naprawdę na wagę złota. Jeszcze raz przypominam, 601 100 100 to numer WOPR-u. W każdym miejscu, gdzie jesteśmy nad wodą i coś się dzieje, ten numer możemy wykręcić dla bezpieczeństwa. No i przede wszystkim dobrze się bawimy. No właśnie, pozdrawiamy, dobrze się bawimy.
Wschodnia Horda, Chełmianka Motor.
Minister pracy ma tak zwany nienormowany czas pracy. Zwykle się objawia to w tym, że pracuje raczej dłużej niż krócej.
To życzymy w takim razie miłego dzisiaj dnia pracy w klimatyzowanym gabinecie. Bardzo dziękujemy. Jolanta Fedak, minister pracy i polityki społecznej.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Skrót informacji za chwilę.
Jeszcze mam tu siedzieć, czy już uciekać?
Już uciekamy.
4 minuty po siódmej, program Kawa czy Herbata 8 października w poniedziałek.
W piątek.
O, w piątek oczywiście.
Słońce wzeszło 11 minut przed siódmą, zajdzie 3 minuty przed 18, dzień potrwa 11 godzin 8 minut.
I to jest piątek.
Jeszcze mam coś pić takiego
Nie, bo to miał być sok z buraków dla Ani, bo to jest świetne na odchudzanie, ale w tej sytuacji Ani nie potrzeba, bo Ani wyszło troszkę mniej.
Troszeczkę, także podzielę się z tobą.
Mam taką nadzieję.
Słuchaj, sam te buraki obierałem, wiesz co to znaczy.
Ciekawe, ile teraz wyskoczy ta waga do góry.
Ale nie pij wszystkiego do końca, słuchaj.
Ja myślałem, to jest słodkie. Ale świństwo.
To ma być odchudzające.
Do lekcji! Odstaw to! Guten Morgen.
Guten Morgen.
Proszę Państwa, aby otrzymać takie wysuszone, piękne pomidorki włoskie, to nam potrzebne są pomidory polskie, oczywiście słońce, ale u nas nie ma tyle słońca, co w Italii, więc spróbujemy wysuszyć je od suszareczką. Na zimowe wieczory będzie to, myślę, bardzo miłe zajęcie.
Te dźwięki podbijają Japonię, mimo że ściągnięcie ich do telefonu komórkowego kosztuje równowartość 10 zł, zrobiło to już ponad 100 tysięcy Japończyków, a bliżej Japonek. Według znanego psychologa Hideto Tomabechi melodia powoduje wzrost kobiecych piersi. Specjaliści twierdzą, że to bzdury, ale jest namacalny dowód. Trzy japońskie modelki zapewniają, że ich biusty powiększyły się o kilka centymetrów po zaledwie tygodniowej kuracji. Niestety nie ustalono, jak na melodię reagują mężczyźni.
Ciekawe.
No na przykład jak masz Pawła Deląga i Harrisona Forda, to jaka jest różnica?
Z Harrisonem Fordem robiłam wywiad. Jak mi położył rękę na ramieniu, to sobie pomyślałam, Matko Boska, chwilo trwaj.
Będę miała z nim dziecko.
<laughs> Piękny był, rzuciłabym się na niego, gdyby nie pewne konwenanse.
Na Forda?
No coś ty, no od razu.
Porsche lepsze.
No są tacy, co to robią z ludźmi i są tacy, co to robią z samochodami. Ja rozumiem, że pan jest w tej drugiej grupie.
Tak.
Legia Warszawa była ostatnim zespołem, który z Grodziska wrócił choćby z punktem. Dzisiaj Odra grała bez Rokiego. No nie możemy powiedzieć, żeby została rzucona na deski, raczej tak lekko wypunktowana. To był bardzo ważny mecz dla Odry, bo gdyby dzisiaj zgubiła punkty, no to wówczas mogłaby tak na dłużej wyjść z uderzenia.
No i zgubiła.
Ja mówię o... A przepraszam, ja chciałem powiedzieć oczywiście o Grodzisku.
Dzisiaj walczyć będą Peter Varga, 186 cm wzrostu, 108,9 kg wagi i Przemysław Saleta, 194 cm wzrostu, 110,1 kg wagi. W taki wieczór nie może zabraknąć promotora tej walki, a Peter Varga, Piotr Werner.
Ręce na dół może, na dół ręce, że się nie opiera, bo się rozleci. Na dół rączki, na dół. O, właśnie, właśnie. Świetnie, następne pytanie. Czyja była szkapa w noweli Marii Konopnickiej?
Bolesława Prusa.
Słucham?
Bolesława Prusa.
Ja nie wiem, czy Prus z Konopnicką coś mieli wspólnego i akurat szkapę. Chodziło nam o odpowiedź nasza szkapa. Zalewamy grubych!
Ten pies to dziś bożyszcze Brytyjczyków. Red zdołał sam sobie otworzyć drzwi w klatce w schronisku dla bezdomnych zwierząt i uciec. Ale to jeszcze nie wszystko. Kiedy Red wyszedł z własnego kojca, otworzył klatki innych psów i uwolnił je. Z całej tej historii morał jest taki, że dobroć popłaca. Akcję Reda pokazano w telewizji. Natychmiast znaleźli się ludzie, którzy przygarnęli bezdomnego, ale poczciwego psa.